Cześć, witajcie serdecznie 18 czerwca na analizie technicznej. Oczywiście ogłoszonko, zapraszam wszystkich chętnych do naszej grupy, by tutaj z nami handlować, z nami analizować, z nami się uczyć, bo to również są materiały szkoleniowe, jest pełno materiałów, których ja nagrałem do nauki, no i oczywiście są sygnały do wejść. Tutaj jeżeli ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam. Przechodzimy na Bitcoina. Więc tak, no ruch pięciofalowy, który wiecie, że zakładałem ruch pięciofalowy, niestety został, że tak powiem, roztrzaskany przez rynek, <laughs> czyli rynek tutaj no nie ma zamiaru raczej iść wysoko w górę, więc ta trzecia fala powinna być dużo, dużo wyższa, to jest raz, a jeżeli byłaby w tym przedziale, no to ten spadek nie powinien być tak głęboki, prawda? Więc tutaj to 5 fal raczej odpada. Więc myśmy wczoraj tutaj łapali sobie longa dokładnie z tego dołeczka. Tutaj mieliśmy cenę 337 391. Tu, <clears throat> przepraszam, tu się zlecenia pootwierały i tutaj ja przynajmniej wychodziłem na 12% zysku, no bo już nie widziałem sensu, że tak powiem, ciągnąć tego longa, gdyż to był tylko pierwszy strzał. No i jak to zwykle bywa w pierwszych strzałach, później jeszcze cena schodzi. Więc tutaj było szybkie zagranie long. Natomiast to, co bym teraz liczył na Bitcoinie, no to dwa scenariusze i dwa scenariusze pod zagranie, czyli scenariusz taki, że z tej strefy 382 będzie reakcja na strefę 382 impulsu spadkowego, czyli tą strefę i tu będziemy próbować grać na spadki. Próbować, oczywiście ze stop lossem, jeżeli nie, no to będziemy gdzieś tam indziej łapać ten ruch. Natomiast drugi scenariusz jest taki, że dotkniemy tutaj tej linii trendu, czyli zrobimy retest tej całej linii trendu, która nas tutaj prowadzi, już mówię, po tych wszystkich wierzchołkach, więc tutaj byśmy przetestowali, no i tu byłaby ciekawa sytuacja, co dalej, prawda? Czy tutaj cena by się odbiła i zaczęła jakąś tutaj nową konsolidację, ewentualnie w bok z tej strefy, czy zrobiłaby tutaj po prostu spadek i dalsze spadki. Natomiast ogólnie rzecz biorąc na Bitcoinie liczyłbym się z spadkami i tutaj właśnie dobry moment jest nagranie na spadki, prawda? Pamiętajcie, że na rynku nie tylko gra się na wzrosty, ale również na spadki. Jeżeli chcielibyście się nauczyć na spadki, no to tutaj na grupie, dla osób, które są na grupie, bo nie wszyscy też zaglądają. Pierwsze kroki, tu jest filmik, jak grać na spadki, więc tutaj zapraszam do pierwszych kroków. No i można grać na spadki. Oczywiście jest to taka sama gra jak normalnie na giełdzie na spocie. Polecam bez dźwigni grać po prostu dźwignia 1, czyli Czyli gramy 1 do 1 z kapitałem i tutaj nie ma dużego, znaczy nie ma większego ryzyka niż normalnie granie na wzrosty, więc tutaj bym się zainteresował tym, zainteresowałbym się tutaj grą na spadki, osoby, które no, chciałyby też pohandlować troszkę na tym rynku. Dzisiaj troszkę nietypowo, bo będzie jeszcze złoto. Już sobie przechodzę do złota. Więc tak, ja tutaj wczoraj robiłem zakupy na 618 całego impulsu wzrostowego, który tutaj mieliśmy na złocie. Ja może sobie przełączę na dniówki, bo będzie tutaj bardziej czytelne to. Więc tutaj 618 tego całego impulsu. No i na złocie jest ciekawa sytuacja, bo może nam się tutaj zrobić pięciofalowy ruch w górę. Ta pierwsza fala wzrostowa, którą mieliśmy tutaj i tą korektę jest idealnie, że tak powiem, książkowo wypełniona. Czekam, zakładam trzecią falę wzrostową, czwartą i piątą. Natomiast jeżeli do tego nie dojdzie, no to moje zakupy były tutaj na 1771 dokładnie. Moje zakupy są oczywiście ze stop lossem na 2%, ale jeżeli bym uchwycił tą trzecią falę, jeżeli byłby to ruch pięciofalowy w górę, no to tutaj super, super wejście byłoby na złocie. Pamiętajcie, że złoto możecie kupować na Binance, jest token, kryptowaluta Pax Gold, która jest w stosunku 1 do 1 do złota. Normalnie nie różni się to niczym od zwykłej kryptowaluty, natomiast jej cena jest zależna oczywiście od ceny złota. Jest tutaj drobna różnica, czasem to się wyrównuje, czasem na naszą korzyść, czasem na naszą niekorzyść, ale to jest taka drobna różnica, którą trzeba tu akurat zaakceptować. Natomiast jak najbardziej można grać można kryptowalutę wykorzystywać jako grę złota 1 do 1. Dobra, i jeszcze sobie zobaczymy BNB, czerwona lista, BNB. No BNB też nie wygląda ciekawie, też raczej bym spodziewał się gry na spadki. Nasze miejsce do shorta to jest 365,74. Jeżeli cena tutaj dojdzie, to będziemy próbować grać w dół, ze stop lossem oczywiście jakimś tam malutkim. Jeżeli się to nie uda, no to będziemy dalej rozpatrywać scenariusze pod wejście w BNB, czy to na long, czy to na short, czy to na spot. Natomiast tutaj równie dobrze będziemy łapać BNB po wybiciu tej trend linii, czyli ta strefa 618, która obecnie trzyma cenę, ta strefa, jeżeli ona puści, no to tutaj po wyłamaniu, po zamknięciu się godzinówki, jakieś drobne pozycje short na spadki będziemy otwierać. Więc w zasadzie tyle, nie ma teraz rynku do handlu spot normalnego, dlatego polecam nauczyć się grać na spadki. Nie jest to nic trudnego, nie różni się to w zasadzie niczym od gry normalnej na spot, więc jeżeli chciałbyś tutaj również wykorzystać te spadki do zarabiania, bo prawdziwy trading, no to właściwie <laughs> jest w dwie strony, prawda? I na spadki, i na wzrosty, więc tutaj można maksymalnie wykorzystać to, co się dzieje na rynku.
Tyle. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, udanych decyzji handlowych i zapraszam na jutro. Cześć.